Hej, cześć, witam serdecznie. Ja jestem Arkadiusz, to jest Pillars of Eternity. Stoję przy wyjściu z podziemi Kaer Noa, gdyż obywatelka Zolla, czyli ogrzyca, która no ma swoje loty, jakieś tam głosy słyszy, coś tam, coś tam. Sta, jest po prostu chwilowo za mocna. A co się tyczy warowni, żadnych wieści z tego co widzę. Mamy tu najętych tutaj kilku łebków i myślę, żeby sobie wynająć jeszcze. A czemu nie? W końcu jestem bogaty z domu. Wezmę sobie jeszcze ciach, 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 wszystkich. Nie może zatrudnić więcej najemników. Mamy tych najemników ośmiu, niech sobie będą. Będą chłopaki, nie zaszkodzą. Okej, co postanowiłem zrobić? Postanowiłem udać się przez ten barbakan dalej. Czyli może sobie zwiedźmy most Meatchmera, albo może równiny na krańcu lasu się odsłoniły. Hmm, idźmy sobie na równiny w takim razie. osiemnaście godzin. Proszę bardzo. W międzyczasie powinna wybudować się budowla, czyli baszta w naszej twierdzy. Zobaczymy, czy to faktycznie ten czas wystarczy. Ukończono budowę baszty. Super. Ok. Żadnych wieści, żadnych wieści. Ukończono budowę. Dobra, i teraz sobie tutaj więcej sobie wybudować. Zachodni barbakan na razie sobie odpuścimy. Dziedziniec. Też na razie sobie może odpuścimy. Dwa dni osiemset sztuk złota. Właśnie, są te lochy, ale myślałem może nad czymś takim jak... Może sobie wybudujemy gajówkę? Dwa dni tysiąc sztuk złota i tutaj dostajemy dostęp do strażnika, który oferuje wysokie nagrody za wykonywanie zadań. Chciałbym sobie załatwić tutaj jakichś kupców. Wiem, że tutaj było coś takiego. Skład osobliwości. Warsztat. Kurczę, tyle rzeczy. Dobra, wybuduję sobie na początek coś takiego teraz jak kramy kupieckie. Jeden dzień, tysiąc czterysta golda. Ciach, poszło. Okej, jesteśmy sobie tutaj w równinach na krańcu lasu. No i zbadajmy sobie tą lokację. Zobaczymy, co tutaj ciekawego spotka. Co my tu mamy? Mamy trolla leśnego. Uuu, to nowość. Pwgra. Pwgra. Dobra, zacznijmy od pwgry. Nie wiemy, co to za zawodniczka, czy zawodnik. Więc na początek potraktujemy tradycyjnie z pocisków. Kurczę, tych tutaj widzę się trochę nazbierało. W takim bądź danym razie to jesteśmy my, tak? No to użyjmy sobie grymuaru. Ty sobie użyj tutaj tego barachła.
Kurczę, dzieje się. Coś tu, coś tu wybuchło generalnie. Aha, to ta, a nie, to ona jest tutaj. Kurczę, co się dzieje? W każdym bądź danym razie... Dobra, udało się ją zniszczyć. Musimy wycofać naszego maga, czyli mnie. Jak ta sytuacja wygląda? Tutaj trzeba trochę poczarować, widzę, bo się zakręciłem. Zobaczmy, który z tych leśnych trolli jest najbardziej tutaj uszkodzony. Proszę bardzo. Ciach. Ty możesz to wyłączyć. Przewróć go.
Leave it to me!
Dobra, jednego mniej.
You're not getting through me.
Skoncentrujmy się zawsze na jednym. Kana, możesz już rzucić coś ciekawego? Chwilowo nie.
On your word.
Będą ulecz. No to żeś uleczył.
These wounds run deep.
Kurczę. Aha, bo Kana jakiś wyciszony się zrobił, nie wiedzieć czemu. To będzie po bólu. Czyli trollów coraz więcej się robi. Grupa zorganizowana trolla. Dobra. Tutaj pojawiła się nowa postać w grach niejaka. Zbierajmy z nich wszystko, co zostało. Skóry. No właśnie, przebudzone drzewo, czyli to jest coś z czatownikami związanego. Okej. Idziemy dalej. Czy mamy coś tutaj ciekawego? Nic. Mamy roślinki. On się tutaj nie sprawdza w sumie, nasz wojownik. Lepiej, żeby działał z, z tym mieczem i starczą. Tak właśnie.
Hey.
Tutaj, tutaj jakieś mury, czyli cywilizacja. Mamy trakt. Jak widać uczęszczany. Przynajmniej tak wygląda. Okej. Tutaj żadnego wejścia na górę nie widzę. Mamy tutaj jakieś kolejne wspomnienia. To fajne, to dobrze, dobry taki zamysł twórców, że zamieścili takie rzeczy akurat właśnie tych zawodników, którzy się przyczynili. Jest czatownik. Czatownik generalnie zostanie pojechany na szybko. Jeszcze musielibyśmy się przekimać. No nie wiem, czy tak na szybko zostanie pojechany, bo widzę, że czatownicy cały czas stanowią problem.
Gdzie tu uciekasz? Weno tutaj użyj mocy.
I can't move!
No śmiało i odważnie, czaruj. Dobra. Tutaj co mamy? Wioska Jeleni Bród. Hmm. No niewątpliwie kiedyś tam dotrzemy. Czy tutaj możemy wejść? Pewnie tak, tylko jak? Naokoło jakoś. Tutaj. Odkryliśmy tutaj dosyć galancie już tej lokacji. Chociaż dosyć galancie to za dużo powiedziane. Dyrcza. Okej, mamy kolejnego leśnego czatownika. Najlepsze jest w tym wszystkim to, że nie mamy już czarów. Się zacznie zbliżać. Ten też już tutaj widzę nie ma. No dobra. Do ataku żołnierze. Cofajmy naszego tutaj, kurczę, niezłomnego. Nie mogę go ruszyć. Kurczę, niezłomny już zaczyna tracić bardzo mocno wytrzymałość. Trzeba będzie za chwilę odpocząć.
Hey.
No, czatownicy nie są źli. Jednak postanawiam odpocząć właśnie w tym momencie. Nastała noc. Co my tu mamy? Mamy tu jakieś zwłoki. A przy zwłokach znajdujemy skórzany kaftan, wytrychy i trochę złota. Okej, na pewno się przyda. Tam coś zostawiłem, trudno, niech leży. Sztormowy wąwóz. Spoko. Kolejna lokacja. Jednak idziemy dalej. Zwiedzimy sobie prawą stronę. Zobaczymy, co tutaj jeszcze. Znowu czatownik. Czatownicy są w porządku. Jeżeli są pojedyncze, to nie stanowią jakiegoś wielkiego zagrożenia. Ale trzeba brać ich również pod uwagę, jakby nie patrzeć. Zatrzymamy sobie go.
Leave it to me!
Właśnie, czatownicy wcale nie są tacy słabi, się okazuje. Okej. Był czatownik, nie ma czatownika. Tutaj czy będziemy mieli kraniec mapy? Nie. A jedna. To samo co poprzednio. Okej, tutaj cisza, spokój. Mamy kwiatek. Zbieramy. Dzwony Beratha. I kolejny czatownik. Wyciągniemy go na zewnątrz.
Dobra. O, chłopcy jak się ruszyli do, do boju. Ciach, ciach, ciach. Nie uciekaj, czatowniku. Mam dla ciebie niespodziankę. No właśnie, co by tutaj można było zrobić? Można to. Już chyba nie zdążysz. Okej. Zbieramy drzewo z czatownika naturalnie. I co tutaj? Cisza, spokój. Mapa. Mamy kolejny kraniec mapy. Zbierzmy tą roślinkę, skoro już tu jesteśmy. Okej, tu widzę jakiś wóz. Trzeba będzie się do niego za chwilę udać. Tutaj cisza, spokój. No i dobrze. Idźmy więc sobie na ten wóz. Zobaczymy, co na nim leży. Tędy też pewnie będzie można się dostać. Czy nie? No okej. Dobra, mamy tu w gry. W gry. W takim bądź danym razie użyjemy sobie, nie, użyjemy sobie tradycyjnie pociski. Tutaj sobie użyjemy błogosławieństwa. No i naprzód. O kurde, trochę ich się tutaj naroiło. Trzeba będzie teraz się dobrze zastanowić. Walki robią się coraz bardziej wymagające, nie ma co. Te gry są dosyć bardzo wytrzymałe, z tego co widzę, jest i tutaj w liczbie czterech są. Hmm. Dobrze byłoby wziąć magów, aby spróbowali użyć czegoś takiego jak właśnie płomienie. Dobra, mamy to z głowy. Jeszcze raz ten płomień. Ty też użyj płomienia, chociaż ty już jesteś w użyciu. Aha, ty nie masz. Hmm. No to niedobrze. Ale spokojnie poradzimy sobie. Przynajmniej tak sądzę. Przeciwnik, którego atakujesz. Kurczę, jeden z naszych poległ, ale to prawdopodobnie sam przeze mnie. Czy możesz wezwać już naszych pomocników w postaci szkieletów? Nie krępuj się. Ty użyj tego. A ty... Kurczę, niedobrze. Użyj... Troll leśny. No dobra, jedziesz.
Pułapka uruchomiona. Czyli co tutaj są jakieś pułapki? Czy to ja stawiam te pułapki? Sam nie wiem. Uleż. Mała zguba ziemi. Czyli coś tutaj się przywołuje, kurczę. Albo to te pułapki były. Dobra, to byś się mógł wycofać. Dobra, to by było na tyle.
Aye?
A tutaj dobrze, dobrze ten strzela, ta kana. Ten kana. Uff, dobra. Zbieramy wszystko, co z nich zostało.
Hmm?
Dużo drzewek. Dobra. Jest wejście na górę. A tutaj co? Cisza, spokój. Dobra, czyli przejęliśmy ten, to wzgórze. Okej, mamy tutaj zwój, trochę złota, plus, proszę bardzo, kiścień i złoto. Na pewno się przyda. Na dnie gliniastego słoja znajdują się resztki wina. No, nie będziemy spożywać. Okej, w tym momencie zrobię sobie delikatnie końcóweczkę tego właśnie odcineczka. Zapraszam już wkrótce do następnego. Ja jestem Arkadiusz, to jest Pillars of Eternity. Trzymaj się, cześć.